Podcast Tylko Ekstraklasa. Witamy ponownie przed szóstą kolejką Ekstraklasy, przed szóstą kolejką, gdzie nie grają Pucharowicze, ale po piątej kolejce, gdzie było dosyć sporo yy, niespodzianek, zwłaszcza niespodzianek yy, w Szczecinie, ale o tym sobie za chwilę porozmawiamy chociażby z naszym przyjacielem Krystianem Mazurem. Cześć Krystian.
Trzymajcie się, hej.
Trzymajcie się, hej, to już się żegnasz ze wszystkimi, ale faktycznie to pożegnanie może nie być na darmo, bo niebawem prawdopodobnie chyba pożegnamy Pogoń z Ekstraklasy, nie tylko na podstawie jej wyników, ale po tym, że może stracić Koulourisa.
Nie. Powiem tak, Pogoń pożegnamy z Ekstraklasy w momencie, kiedy Lech odda licencję Amice.
Ja mam inną teorię, o której <laughs> dzisiaj pisałem, nie wiem czy czytałeś, że prędzej Pogoń spadnie niż Wisła Kraków awansuje do Ekstraklasy. Tutaj może nastąpić pewna mijanka, że tak powiem.
Może tak. Nie, nie, mi się zdaje, że Pogoń się powinna utrzymać.
Pogoń powinna się utrzymać, natomiast jak wygląda sytuacja właśnie z Koulourisem, bo oferta z, od Arabów, że tak powiem, cztery miliony euro dodatkowo dla klubu.
Cztery, czwórka i ćwierć miliona bodajże za Koulourisa od klubu z drugiej ligi Arabii Saudyjskiej, więc no co zrobić?
A, a co mówiłem ci jakieś dwa trzy tygodnie temu, czemu Koulouris nie gra?
Dobra oferta.
Mówię, no pewnie jakaś oferta się pojawiła i pewnie tupie nogami, żeby odejść.
Ten sam klub, ten sam klub, ten sam klub, tylko wtedy oni oferowali milion osiemset, ale oferowali cztery miliony euro zawodnikowi i wrócili z drugą ofertą i dali te cztery miliony euro klubowi i obie strony zadowolone.
Zaczniemy najpierw od tego, co się wydarzyło w piątej kolejce i od starć piątkowych, bo były dwa bardzo ciekawe spotkania, Zagłębie Lubin z Lechią Gdańsk i Cracovii z Widzewem. Cracovii z Widzewem, które to są dwa kluby gdzieś tam brane potencjalnie pod uwagę jako te, które y, mogą walczyć o potencjalnie europejskie puchary w tym sezonie. jeden do zera wygrała Cracovia po golu Minczewa. Natomiast no, Widzew, mam wrażenie, troszeczkę zawodzi w ostatnim czasie i ja się spodziewałem tego początku sezonu troszeczkę więcej, jeśli chodzi o Łodzian.
No, na pewno ten mecz strasznie kontrowersyjny z wielu względów, arbiter się nie popisał. I co zrobić? Dużo anulowanych bramek.
Dużo.
Cracovia wygrała skromnie, debiut Mateusza Klicha. I, znaczy debiut, powrót Mateusza Klicha.
Debiut po powrocie, że tak powiem.
Tak.
Natomiast no, więcej spodziewaliśmy się po Widzewie.
Bo to był kwas straszny po anulowanej bramce Alvareza, jeśli dobrze pamiętam.
Dokładnie. Natomiast tak jak mówię, no Widzew gdzieś tam no siedem punktów po pięciu spotkaniach to nie jest to, na co liczył nowy właściciel zespołu z Łodzi zdecydowanie.
Tak. Zawodzi zwłaszcza Mariusz Fornalczyk.
Dokładnie.
No ale to zobaczymy, czy to, czy to się roz-, jak, jak sytuacja się rozwinie, ale Widzew strasznie słabo gra na wyjazdach. Zauważ, że to chyba był ich trzeci wyjazd, jeśli dobrze kojarzę. Drugi albo trzeci. Zdobyli tylko punkt, a u siebie chyba sześć punktów zdobyli.
No tak, są dużo mocniejsi u siebie na boisku, natomiast jeśli chodzi o wyjazdy, na pewno to jest do poprawienia, ale nawet z czymś takim, z bardzo dobry, dobrą grą u siebie i słabymi wyjazdami da się ugrać nawet mistrzostwo, co pokazał Lech w zeszłym sezonie. Natomiast jeśli chodzi o Cracovię, no gdzieś tam rozsądnie wzmacniany jest ten klub, bo nie tylko Mateusz Klich, nie tylko nowi piłkarze do ofensywy, no ale też nie wiem, czy już podpisał, czy jest blisko podpisania, bo na pewno był...
Na testach medycznych jest.
Jak jeszcze raz?
Na testach medycznych jest.
Jest obecnie na testach medycznych Bosko, Bożko Szutalo. Jest to piłkarz, który naprawdę ma bardzo bogate C V. Ja go kojarzę, on chyba grał bodajże w Atalancie, jak oni grali z Rakowem Częstochowa, tak mi się coś świta. On też grał w Standardzie Liège, także i Dynamie Zagrzeb. Także piłkarz z doświadczeniem w europejskich pucharach i w dobrych klubach europejskich. No będzie prawdopodobnie nowy pożyczony do Cracovii, co będzie sporym wzmocnieniem ofensywy. Natomiast wzmocnienie ofensywy w mojej opinii nie potrzebuje, nie potrzebuje Zagłębie Lubin. Myślę, że Lechia Gdańsk również. Natomiast przynajmniej w Lechii Gdańsk potrzeba pilnego wzmocnienia defensywy, bo porażka sześć do dwóch w Lubinie, no to była jakaś spora kanonada i mecz hokeja, a nie piłki nożnej, bo gdzieś tam no Zagłębie pokazało bardzo dużą skuteczność w tym spotkaniu. No i nie pomogły, nie pomógł Bobczek, bramki dla Lechii strzelali inni zawodnicy, natomiast no, dla Zagłębia chociażby strzelił Kosidis Nalepa czy, czy Kajetan Schmidt. Jak Ci się podobało to spotkanie? Nie wiem, czy oglądałeś, ale czy, czy, czy według Ciebie Zagłębie na tej fali dobrego, dobrego meczu, tego zwycięstwa wysokiego będzie dalej szło do przodu, jeśli chodzi o ten sezon?
No ciekawe było, bo, bo był, był wynik remisowy i nagle w drugiej połowie Zagłębie odpaliło prawdziwe wrotki, ale czeka ich ciekawy terminarz, bo teraz będą, y, udadzą się na wyjazd do Płocka, potem domowy mecz z Piastem. No i Lech, więc powiem tak, myślę, że w Poznaniu mogą sprawić niespodziankę, jeśli o to pytasz.
Później Lech chyba gdzieś tam jest. Myślę, że nie. Przechodząc do <laughs> meczów, meczów... Nie, jeszcze chciałem o Lechię zapytać i o Bobczeka. Dlaczego według Ciebie nie strzelił gola? Bo tutaj tyle bramek padło w tym meczu, ale on akurat nie strzelił.
No wiesz, każda seria kiedyś się kończy.
Dobra odpowiedź. Siadaj truja, <laughs> jak to mówili kiedyś w szkołach. Sobotnie spotkania to starcia, które zaczęły się od spotkania Motoru z Piastem Gliwice. Ciężko cokolwiek powiedzieć o tym spotkaniu, zero do zera, nic za wiele się nie działo. Były jakieś sytuacje po stronie Motoru. Piast, powiedzmy, dalej jest Piastem remisem Gliwice, tak jak to było w poprzednim sezonie.
Ciężko cokolwiek powiedzieć o nich, mam wrażenie, w tym sezonie.
No to teraz, teraz Piast, Piast znajduje się w strefie spadkowej lidze.
No tak, tylko że Piast ma też zaległe spotkania z Lechem i z Legią chociażby.
Ale jako jeden zespół nie strzelił jeszcze bramki w Ekstraklasie w tym sezonie. A mamy piątą kolejkę.
Mamy piątą kolejkę, natomiast Motor u siebie myślałem, że będzie faworytem i powinien wygrać, natomiast gdzieś tam, no mimo wszystko troszeczkę zawiódł swoich kibiców.
No troszkę tak, masz rację, ale no, ten pierwszy sezon, bo tak to jest z tymi Beniaminkami w głównej mierze, że ten pierwszy sezon to jest taki, taki też przykład G K S-u Katowice, że ten pierwszy sezon jest fajny, też Warta Poznań może być dobrym przykładem.
Wisła Płock. <laughs>
No, ciężko, ciężko na razie gra się drużynie z Lublina, nie jest to fajny futbol, na pewno punkt może ich cieszyć. No a Piast dalej wyczekuje nie to co punktów, to bramki w Ekstraklasie.
Drugie spotkanie sobotnie to było starcie G K S-u Katowice z Arką Gdynia, czyli były Beniaminek z obecnym Beniaminkiem. Spodziewałem się więcej po Arce, natomiast G K S w końcu odpalił i cztery do jednego z, z Gdynianami to no bardzo wysoki wynik, którego raczej nikt się nie spodziewał. Eee, przypomniał sobie Lukas Klemens, który mam wrażenie, że w tej Ekstraklasie raz jest, raz nie ma, ale to no kurde od ponad dziesięciu lat mam wrażenie, że...
Adam Żrelak niezawodny dalej.
No i Zrelak, właśnie dawny piłkarz chociażby Warty, którą wspomniałeś, też strzelił gola. On chyba po kontuzji jakiejś jest też, nie?
Tak, w ogóle to był jego pierwszy mecz w podstawowym składzie w tym roku.
No, więc to na pewno na plus, jak zakończył to z bramką i czy teraz Gieksa będzie szła do góry, no bo ten początek sezonu był taki niezaciekawy z ich strony, a teraz tu kurde z tą Arką naprawdę super se poradzili.
Powiem Ci tak, następny mecz grają na trudnym zabrzańskim terenie, potem, potem sobie mają ciekawy i fajny terminarz, bo z Radomiakiem u siebie, z Lechią na wyjeździe, no i z Cracovią u siebie, więc ciekawe, naprawdę, ciekawe.
Czyli będą małe derby z Górnikiem Zabrze, aczkolwiek oba kluby, z tego co pamiętam, one w miarę, w miarę się lubią, więc tutaj nie będzie jakiejś animozji, tak jak chociażby Górnika z Ruchem Chorzów. Natomiast, tak jak mówiłem, Klemens dwie bramki strzelił, znowu sobie przypomniał, ja szczerze mówiąc zapomniałem, że ten człowiek istnieje, a on dalej gra w Ekstraklasie. Natomiast Arka po ostatnich niezłych wynikach, no lekka wtopa na wyjeździe w Katowicach.
W niezłych wynikach wygrana na, po dwóch strzałach życia, po dwóch szczęśliwych strzałach z Pogonią, to nie.
<laughs> No tak, ale też wcześniej jeszcze był remis z Legią, także wydaje się, że to no, są dobre wyniki jak na Beniaminka.
No tak, no, na pewno, na pewno najsłabszy mecz w defensywie w, ty, w tym sezonie. To był ich piąte spotkanie i to był najsłabszy mecz w defensywie.
Yy, najsłabszy mecz w defensywie zanotował też Mateusz Skrzypczak w Lechu, mam wrażenie. Aczkolwiek z Crveną już widzieliśmy ten przedsmak tego, co się może wydarzyć z Koroną. Chłopak wyraźnie zmęczony i no gdzieś tam zawalił gola, dla, który padł dla Korony Kielce.
A teraz będą grali z Widzewem.
Yy, na, Błań, na, na Błanika, który jest w gazie, no trzeba grać w inny sposób. Na szczęście Lech Ma Ishaka i Palmę, dwóch piłkarzy, którzy jako jedyni mam wrażenie, że w ofensywie cokolwiek są w stanie zrobić. I tym razem zamienili się rolami, bo Ishak posłał niezłe ciastko na głowę Palmy w końcówce spotkania. jeden do jeden skończyło się. No i strata punktów, lekki zawód w Poznaniu klasycznie. Dla mnie to nie jest zawód, bo przy takiej ilości kontuzji, no i też kontuzji Pereiry po tym spotkaniu, no na więcej ja za bardzo nie liczę po Lechu. No, muszą wrócić ci piłkarze, którzy gdzieś tam ciągnęli tą drużynę, lub muszą pojawić się transfery.
No coś na pewno się wydarzy z tego, co wymieniłeś.
No coś na pewno się wydarzy, bo yy...
Teraz ciężki mecz ich czeka, w, ale to już przy, w ramach siódmej serii spotkań zagrają z Widzewem.
o siódmej będziemy gadać, w szóstej pauzują, bo mecz z Rakowem, tak samo jak Jagiellonia z Legią, bo...
Ale już mogę ci teraz powiedzieć, że Widzew przyjeżdża do Poznania po trzy punkty.
<laughs> No okej, niech ci będzie. No zwykle jak tak mówisz, to jest odwrotnie, także bardzo się cieszę, że to mówisz. Yy...
A ja słyszałem, że na tym meczu będziesz, więc...
<laughs> Natomiast co do Lecha, na pewno no dla kibiców zawód, ta frekwencja zaczyna powoli spadać, bo ten taki efekt po mistrzostwie przy słabszych wynikach, też w europejskich pucharach, no widać, że gdzieś tam ta, ta faza taka na Lecha się kończy yy, i tylko dwadzieścia cztery tysiące z Koroną Kielce. Z tego co widziałem na Genk, Henk yy, ma być podobna ilość kibiców jak na Koronę Kielce, co jest słabym wynikiem.
Wakacje też, wakacje wiesz, pod, bierz pod uwagę.
Słuchaj, na mecz ze Zvezdą też był w wakacje i był cały, cały stadion, nie? Więc tutaj to nie jest wymówka w mojej opinii. Po prostu ludziom niektórym się troszeczkę odwidziało to, że aż tyle kontuzjowanych piłkarzy jest w Lechu. Natomiast co, do czego chciałem dojść, ma przyjść dwóch piłkarzy na wypożyczenie, skrzydłowy i napastnik. Mówi się o tym, że napastnikiem ma być czarnoskóry napastnik Diabate z szwedzkiego Gais, obecny lider klasyfikacji strzelców Ligi Szwedzkiej.
No szwedzki kierunek, szwedzki kierunek popularny w Poznaniu.
No, szwedzki, portugalski. Lech lubi gdzieś tam z tych rynków brać, bo to są rynki powiedzmy finansowo zbliżone, e, no może zbliżone do nas nie, ale tak jakby da się wyciągać gdzieś tam niezłych piłkarzy, jeśli chodzi o, o te rynki. E, jeśli chodzi o starcia sobotnie, mamy już zamknięty temat. Jeśli chodzi o starcia niedzielne, e, były to cztery spotkania z tego co widzę. I zaczęliśmy starciami dwoma, Radomiaka z Jagiellonią i właśnie Pogoni z Górnikiem. Yy, opowiadaj, co to się wydarzyło w tym Szczecinie, dlaczego aż tak wysoki wynik na wyjeździe osiągnął Górnik Zabrze i czemu aż taki wpierdziel, że tak powiem, Pogoń dostała.
No, tragiczna druga połowa Pogoni, bardzo tragiczna i rewelacyjna połowa, rewelacyjny kwadrans, dwadzieścia minut Górnika przypieczętowało losy tego spotkania.
Z tego co widzę, to dziesięć minut na trzy gole nawet.
Ale zacznijmy od początku. Jak się nie traf, jak się trafia dogodne sytuacje w słupek, poprzeczkę, obrońca wybija z linii bramkowej. Jak sędzia, ma, sędzia Przybył i sędzia Malec nie widzą oczywistego karnego, to nie da się niestety wygrać tego spotkania.
Czy, czy ten mecz przypominał ci starcie Pogoni z Lechem?
Nie.
Okej. <laughs> Nie, bo tak, ja nie oglądałem tego spotkania, ale po tym, co opowiadasz, no to Pogoń cisnęła, cisnęła, a później zaczął strzelać Górnik, tak? Trochę wygląda i też trzy zero.
No, znaczy, to nie kwestia tego, że z sił może Pogoń opadła, jak to było w meczu z Lechem, ale kwestia tego, że Pogoń nie wykorzystywała w, pie- w pierwszej połowie, powinna zamknąć to, to spotkanie.
W drugim starciu o tej samej godzinie w niedzielę Radomiak zagrał z Jagiellonią Białystok i wydawało się, że Radomiak zrobi kolejną niespodziankę, jednak po golu João Grzesika obudził się Jesus Imaz i Jagiellonia wygrała dwa do jednego. Imaz, który wyprzedził, uprzedził można powiedzieć Ishaka, jeśli chodzi o setnego gola yy, dla niego, tak jakby, bo Ishak czeka tak jakby na tego setnego gola dla Lecha i natomiast Ima, yy, Ishak, natomiast Imaz yy, strzelił tego setnego gola w Ekstraklasie dla Jagiellonii, dał bardzo ważne zwycięstwo trzy i trzy punkty właśnie w Radomiu, gdzie to dosyć trudny teren jest, mam wrażenie, i w sumie dla Jagiellonii walczącej o puchary, no to bardzo dobra sprawa się wydarzyła.
No bardzo dobra sprawa, odwrócili, po raz kolejny w tym sezonie odwrócili losy meczu i przechylili szalę na swoją korzyść. Jagiellonia ostatnimi czasy rośnie w siłę. Pokazali, że te, ta demolka w sparingu to była po prostu sparing i nie brali tego na poważnie. No i zac- zac- zaczęli swoją grę po prostu. Można powiedzieć, że Termalica przywróciła ustawienia fabryczne drużynie Jagiellonii.
Odnośnie Termaliki i e, rośnięcia, to właśnie mecz Termaliki z Rakowem był jednym z ciekawszych w tej, w tej kolejce, bo trzy do dwóch wygrał w Niecieszy Raków.
Co ciekawe, co ciekawe, no, był jeden jeden i potem już pod dyktando.
No tak, tak, ale w sensie dużo bramek, coś tam się działo.
Wrócił Iwi, wrócił Iwi i skończyła się zabawa dla przeciwników.
Strzelił też Leonardo Rocha, strzelił też nowy, nowy nabytek Bulat, jeśli chodzi o Raków Częstochowa. Natomiast właśnie odnośnie drużyn, które rosną, to mam wrażenie, że Raków bardzo powoli, ale też rośnie, jeśli chodzi o, o ten sezon, bo początek był bardziej w kratkę, jeśli chodzi o ekipę Marka Papszuna. Natomiast w tym momencie Raków, no gdzieś tam po tym rewanżu na Węgrzech z Maccabi, też w tym spotkaniu z Termaliką, pokazał ten pazur i pokazał, że gdzieś tam należy się z nimi liczyć i ta forma gdzieś tam wraca. No i prawdopodobnie też wraca do składu Braut Brunes, z którym niby Papszun się dogadał i może wystąpić w, w starciu z Ardą Kyrdżali.
Według mnie y, rozpocznie Leonardo Rocha, a Brun, Bru, Brunes będzie, zacznie na ławce.
Też może tak być, natomiast jest brany chociażby pod uwagę, zwłaszcza w kontekście yy, urazu Makucha. No ważne, że gdzieś tam się dogadali i, i ten Brunes może będzie walczył yy, dla Rakowa o dobry wynik w pucharach.
No tak. Może upiek, upiek trenerowi Papszunowi tort.
<laughs> Dokładnie. Natomiast sam Raków odbija się troszeczkę w lidze, bo też miał troszeczkę strat i był nisko w tabeli. Natomiast teraz ci wszyscy pucharowicze są w swoich, że tak powiem, okolicach tabeli ligowej. Nie wiem, czy widziałeś, więc wszystko idzie zgodnie z planem, że tak powiem, dla tej całej czwórki.
Tak, tak.
Natomiast wszystko nie idzie zgodnie z planem w przypadku Legii. Tak jak mówiliśmy o Jagiellonii i Rakowie jako o drużynach, które rosną, to mam wrażenie, że Legia złapała zadyszkę i Legia wręcz przeciwnie, no nie rośnie. Ta forma gdzieś się zaczyna lekko gubić. Zwłaszcza, że pojechali do Płocka rozpędzonego, który po prostu wygrywa ze wszystkimi i niepokonanego.
Niepokonanego. Jedyna niepokonana drużyna.
Dalej jest to zaskakujące. Strzelił notabene Marcin Kamiński, który sobie się troszeczkę odegrał na Legii, mam wrażenie, za to, co Legia zrobiła kiedyś Kamińskiemu rękami bodajże Wrdoliaka jakieś dziesięć lat temu, jak jeszcze w Lechu grał, jak go tam przepchnął i, i Lech przegrał jeden do zera w jakiś bardzo ważny mecz chyba w kontekście Mistrzostwa Polski za Mariusza Rumaka. Teraz on strzelił gola i dał zwycięstwo Wiśle Płock, która no zaskakująco prowadzi w tej lidze. No, wydaje mi się, że nie spadną, tak jak było to poprzednim razem po początku, świetnym początku sezonu. Pytanie, jak długo wytrzymają z tak dobrą formą.
Wiesz, w Ekstraklasie to terminolo- terminologia tej dobrej formy to bardzo może szybko źle się zestarzeć, bo raz się może mieć formę, kilka spotkań z rzędu, może wszystko wychodzić fajnie, kandydat do podium, a po, może też przyjść seria, gdzie w ogóle nic nie wychodzi, brakuje szczęścia i to ta granica jest cienka bardzo.
W przypadku Legii widać gdzieś tam mimo wszystko wąską ławkę i te braki kadrowe, bo jak już trener zaczyna rotować, co robi coraz częściej, to widać, że ci zmiennicy nie są aż tak dobrzy jak pierwszy skład Legii. No i gdzieś ta Legia zaczyna się gubić i tracić te punkty, też w tych pucharach się nie popisała z Larnaką. E, teraz ważne spotkanie z Hibernianem, które będzie no na pewno jakimś tam sporym testem dla nich. No ale jednak zawiedli w tym Płocku i mimo to, że gdzieś tam no, prowadzili tą grę i cisnęli tą, tą, tą Wisłę Płock, no to tych konkretów brakowało i, i ci, ci napastnicy, czy Rajowicz, czy Same nie byli w stanie dać zwycięstwa Legii.
No wiesz, Rajowicz nie będzie cały czas dawał Legii cennych bramek. No wiadomo, że oczekuje się od nich, od niego jakiś tam liczb, ale on sam w zespole nie gra.
No tak.
Jeśli chodzi o piątą kolejkę, to myślę, że to wszystko. Natomiast teraz zajmiemy się szóstą kolejką, gdzie będzie tylko siedem spotkań. Zaczniemy starciem Radomiaka z Bruk-Betem Termalicą Nieciecza, czyli dwoma drużynami, które całkiem nieźle sobie zaczy- tak jakby radzą na początku tego sezonu. Grają w Radomiu. Czy Termalica zrobi niespodziankę, bo jednak nie będzie faworytem tego spotkania?
Nie zrobi niespodzianki, mimo że na ich sześć bodajże spotkań o stawkę w dwudziestym pierwszym wieku tylko raz Radomiak okazał się lepszy, ale też z drugiej strony były trzy remisy, więc no, według mnie Radomiak ma ten atut własnego boiska, z którego powinien skrzętnie wykorzystać.
Czego nie zrobił z Jagiellonią chociażby. Natomiast w drugim spotkaniu czy Pogoń zrobi niespodziankę, bo zdecydowanie faworytem z Widzewem też nie jest, bo Widzew u siebie no gra świetnie. No a Pogoń gdzieś tam rozbita, no i też prawdopodobnie, no, czy no na pewno Koulouris już nie zagra z tego co klub wystosował oświadczenie, widziałem na Facebooku chociażby. To nie zagra Koulouris, no więc kto zagra w ataku Pogoni na Widzew i czy według Ciebie jest szansa na jakiekolwiek urwanie punktów? Bo Pogoń znowu słabo gra na wyjazdach też dodatkowo.
No, ka- każdy punkt będzie sukcesem, a co do tercetu z przodu, to będzie na skrzydłach w mojej ocenie Juwara, Mukajuru, no i na szpicy Grosicki.
Mhm. A na dziesiątce? Czy tam gracie dziesiątką, czy ósemką gracie, dwoma ósemkami, jak to Przyborek.
Przyborek.
No to wygląda to słabo. Wydaje się, że Widzew raczej ma wygraną w kieszeni, aczkolwiek nasza Ekstraklasa widziała różne tego typu scenariusze i często się wynik potrafił yy, no, obrócić, być zgoła odmienny niż obstawialiśmy, jeśli chodzi o, yy, o tego typu spotkania. Sobotnie starcia to starcia dwa z tego co widzę. Korony z Motorem Lublin i Górnika z G K S-em Katowice. Tak jak wcześniej anonsowałeś, Górnik z Gieksą, małe derby Śląska. Bardzo ciekawe spotkanie się zapowiada, bo i Górnik jest w formie i Gieksa Katowice też już forma powoli wraca. Czy będzie dużo bramek w Zabrzu?
Czy będzie dużo bramek w Zabrzu? Wiesz, wiesz jak to jest z naszą ekstraklasą.
Czyli zero zero.
Jak powiemy, jak powiemy, że będzie dużo bramek, będzie fajne, emocjonujące spotkanie, to jest zupełnie odwrotnie. A jak powiemy, że, nie, że będzie mało bramek, to się pozytywnie zaskoczymy. Ale uważam, jestem skłonniejszy bardziej przy tej opcji z dużą ilością bramek i masą emocji.
Ja powiem szczerze, że byłbym w stanie pokusić się o taki ryzykowny zakład, że G K S Katowice wygra, bo Ekstraklasa lubi takie scenariusze.
Dobrze, skoro ryzykujemy, to powiem Ci coś, co na pewno się wydarzy. Drużyna ze Śląska wygra to spotkanie.
No właśnie niekoniecznie, co się, że się na pewno obie mogą zremisować, wyobraź sobie. <laughs> Drugie starcie Korony z Motorem Lublin. Korona po remisie na Lechu, też po dobrych wynikach w poprzedniej kolejce.
Oba kluby po remisach.
Tak, ale Korona gdzieś tam mam wrażenie, że jest lepiej usposobiona w ostatnim czasie i gra u siebie.
Na fali wznoszącej się wydaje.
Tak, tak, tak. Jacek Zieliński już ogarnął temat, mam wrażenie.
A motor, motor poszukuje, motor poszukuje dalej i czy ten motor...
Motor, Motor nie, nie tylko poszukuje dalej, ale też bardzo y, mocno negocjuje tego Brighta Ede cały czas i z tego co wiem, to dwie drużyny...
Oby się nie przeliczyli.
Jak?
Oby się nie przeliczyli.
No już jest bardzo blisko przeliczenia, bo dwie drużyny główne, chyba bodajże Chelsea i Benfica, aktualnie zawiesiły negocjacje, więc na razie oni nie kupią Brighta Ede. Z tego co też widziałem informację, to obecnie tylko w grze jest Manchester United i bodajże jeszcze jeden klub. I na stole leży osiem i pół miliona euro, co w mojej opinii jest kosmiczną kwotą za takiego piłkarza i powinni go jak najszybciej sprzedać, bo za chwilę nie sprzedadzą go w ogóle.
No, no tak, tak może być, wiesz. Przykład Koulourisa, wiemy jak, jak i czy Souzy pokazywał, że no, lepiej warto sprzedać szybciej niż czekać nie wiadomo ile.
No chyba, że wiesz, że taki piłkarz da ci więcej jakby z boiska, nie? No bo w Souza war-, tak jakby warto było przytrzymać, jak były oferty, no bo gdzieś tam ten, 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 to mistrzostwo się tliło i faktycznie się wydarzyło. W przypadku Koulourisa, no faktycznie Pogoń nie ma tych pucharów, więc ta strata będzie troszeczkę mniejsza. No a w lidze da się walczyć nawet Grosickim w ataku, no ale zakładam, że Pogoń też kogoś ściągnie ciekawego.
Pozostaje czekać, bo dalej na transfer szóstki czekamy już dziesiąty tydzień w Szczecinie.
<laughs> Czyli jest odli-, odliczanie, że tak powiem, do transferu. Jeśli chodzi o niedzielne spotkania, też są dwa spotkania zaplanowane, czyli starcie Piasta z Cracovią i Lechii z Arką Gdynia. Zwłaszcza to drugie spotkanie tli się jako ciekawe wydarzenie, ponieważ Lechia sprzedała, z tego co widziałem, cały stadion i to w, nie wiem, czy nie w dwadzieścia cztery godziny. No, pierwsze derby Trójmiasta od ładnych paru lat. Lechia bardzo mocno usposobiona ofensywnie, bardzo słaba w defensywie. No i Arka Dawida Szwargi, która, który no gdzieś tam lubi podejść sposobem do swoich rywali. I czy skończy się klasycznym zero zero jeden jeden, czy ta Arka zrobi tą niespodziankę, bo w mojej opinii może zrobić niespodziankę.
No powiem tak, Arka musi wyciągnąć wnioski chociażby z przykładu z meczu z Pogonią, co wychodziło, a co nie. Uważam, że Arka nie może wyjść w, na, z Lechią na otwartą wymianę ciosów, wiadomo, derby rządzą się swoimi prawami, ale tak jak powiedziałeś, trener Szwarga musi analitycznie podejść do tego spotkania i przechytrzyć trenera Carvera.
No i musi przede wszystkim zatrzymać Tomasa Bobczeka, który no, strzela bramki jak na zawołanie. Ostatnio co prawda nie strzelił, natomiast to może być klucz do tego, żeby potencjalnie nawet Arka wygrała to spotkanie.
Natomiast w przypadku drugiego spotkania niedzieli Piasta z Cracovią, no Piast, który nie strzelił gola, czy w końcu strzeli tego gola u siebie z tą Cracovią, bo Cracovia też jest rozpędzona, więc tutaj ona będzie faworytem tego starcia.
No, ciekawe, w jakim wymiarze czasowym zobaczyłem Mateusza Klicha, czy dostanie szansę w wyjściowym składzie, bo jest w rytmie meczowym. Może nie był, na, nie, nie, nie był w przygotowaniach razem z drużyną Cracovii, ale uważam, że żal nie skorzystać z usług takiego zawodnika.
Dokładnie. Na koniec szóstej kolejki będzie starcie poniedziałkowe lidera z Płocka z Zagłębiem Lubin, który ostatnio wygrało sześć do dwóch. No ciekawe starcie jak na poniedziałek. Tak się zapowiada, mam wrażenie.
Bądź tak, nikt chyba układając ten terminarz nie spodziewał się, że Wisła Płock będzie liderem.
Myślę, że tak i gdzieś tam, no tak patrząc z tej perspektywy, no trochę słabo wyszło, że tak powiem, że takie starcie jest właśnie w poniedziałek. No bo jednak Wisła Płock, mam nadzieję, przynajmniej nie patrzyłem tam dalszych kolejek, że będzie troszeczkę w bardziej prime'owych godzinach dla, e, dla oglądających, no bo jednak no zasłużyli na to swoją postawą na boisku. No i wydaje się, że z, tą, z tym Zagłębiem Lubin może być bardzo ciekawe spotkanie obfitujące w dużo bramek.
No, może tak być, ale zależy, na co postawią trenerzy, czy na ofensywę, czy na defensywę, bo ogólnie te piątki, poniedziałki, no może Zagłębie te poniedziałki strzelało dużo, ale bardziej nastawiałbym się na takie ostrożne spotkanie z obydwu stron.
Yy, tak patrzę, Wisła Płock gra w następnej kolejce, teraz gra w poniedziałek, w następnej kolejce zagra w piątek pierwszy mecz, więc będą mieli dosyć krótki czas yy, na regenerację, wbrew pozorom, patrząc na yy, Ekstraklasę. Jeśli chodzi o kolejne, o następne kolejki, to widzę, że tutaj jest sobota siedemnasta trzydzieści, yy, piątek dwudziesta trzydzieści, czyli już od dziewiątej kolejki widzę, że już bardziej prime'owe godziny tutaj im troszeczkę podawali, bo piątek dwudziesta trzydzieści, super piątek bodajże to się w Canal Plusie nazywa, także yy, no zobaczymy. Czy według Ciebie Wisła Płock będzie w top trzy na koniec rundy? Bo to taki ciekawy zakład może być.
Powiem tak, jest taka szansa, już chyba skończyli raz, raz rundę, to spadli w czołowej trójce.
Na, czwar- na czwartym, na czwartym byli.
No więc może być podobnie po tej rundzie wtedy, ale nawet, na, albo nawet i lepiej, biorąc pod uwagę, że czwórka e, czołowych drużyn z poprzedniego sezonu najprawdopodobniej będzie grała w pucharach i będzie musiała grać na dwóch, trzech rundach.
No jest na to spora szansa, tak właśnie mówisz, bo Pucharowicze gdzieś tam pewnie pogubią te punkty i będą w ty- na tych miejscach powiedzmy trzy osiem, tak strzelam, że większość z tych czterech naszych drużyn tam się gdzieś zakotwiczy, przynajmniej pod koniec rundy. E, Natomiast właśnie to jest szansa dla takiego zespołu jak Cracovia czy Wisła Płock, żeby być w tej top trzy, top cztery na koniec rundy i z tego coś tam ukleić na wiosnę być może, jeśli chodzi o Ekstraklasę. Ja jestem zawiedziony oczywiście Pogonią, tak jak Ci mówiłem, bo wydawało mi się, że to ona będzie też jedną z tych trzech drużyn, które będą mocno ciągnąć, razem też z Widzewem chociażby. No te dwie drużyny gdzieś poniżej swoich oczekiwań, Pogoń oczywiście zdecydowanie poniżej oczekiwań. No i myślę, że to tyle, jeśli chodzi o piątą i szóstą kolejkę Ekstraklasy. Trzymamy kciuki za naszych pucharowiczów, yy, aby awansowali do fazy ligowej. No i też trzymamy kciuki za Pogoń Szczecin, żeby znalazła dobrego napastnika po Koulourisie.
I szóstkę w końcu, żeby się zakończyło. I miejmy nadzieję, że ten transfer dziewiątki będzie, będzie krótszy w realizacji niż transfer szóstki.
Wiesz co, powiem Ci tak, jak sprzedadzą Koulourisa za te ponad cztery bańki, to znajdzie się w końcu kasa na, i na szóstkę, i na napastnika być może. <laughs>
Mo- być może.
Czekamy na transfery do Pogoni, czekamy też na transfer napastnika do Lecha. Dzięki, Krystian, za rozmowę. Ja również dziękuję, trzymajcie się na razie, cześć.
Dzięki wielkie.